Trójkąta A B C. I mamy dwa trójkąty, więc będą dwa przykłady. I mm, spójrzmy, co mamy. Mamy trójkąt prostokątny. Żeby obliczyć miary kątów ostrych trójkąta A B C, potrzebujemy wszystkie miary. Czyli na przykład tutaj tej miary nie mamy, nazwijmy ją x. Jak ją wyliczymy? Oczywiście wyliczymy ją z Pitagorasa, czyli jeden do kwadratu plus x do kwadratu równa się pierwiastek z trzy do kwadratu. jeden plus x równa się trzy, x równa się trzy minus jeden, x równa się dwa, kwadrat pozjadałam i pierwiastkuję, czyli x równa się pierwiastek z dwa. I teraz dobra, będzie tak na różowo. Tutaj oznaczę alfę. No i liczymy. Oj, moment, bo mi tutaj oj, rękaw coś haczy. I, czyli sinus alfa, cosinus alfa, tangens alfa i kotangens alfa. Kotangensa możesz nie mieć, zależy od tego, na jakim, czy jesteś na podstawie, czy na rozszerzeniu. Yy, I tak, sinus. Sinus, patrzymy. Tu mamy nasz kąt i w sinusie my idziemy do tego kąta, czyli idę tutaj od kąta prostego i w spadam. Czyli pierwiastek z dwa przez pierwiastek z trzy. Kosinus. Kosinus uwielbia się przytulać. I tu mamy kosinusa. On przytula ten nasz kąt z obydwu stron. Czyli mam jeden przez pierwiastek z trzy. Mm. Tangens. Tangens też idzie powolutku. Tangens jest takim ludzikiem, który idzie przy kącie prostym człap, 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 puf i skręca, by dotrzeć do naszego kąta. Czyli mamy pierwiastek z dwa przez jeden, czyli jest to pierwiastek z dwa, a kotangens, on strzela focha i idzie w drugą stronę. Czyli jest jeden przez pierwiastek z dwa. Usuwamy niewymierność, czyli mamy pierwiastek z dwa przez dwa. Tutaj też pousuwajmy niewymierności. Pierwiastek z trzy przez trzy. Razy pierwiastek z trzy, pierwiastek z trzy, czyli mamy pierwiastek z sześciu przez trzy. I tak, jakie tu mogą się pojawić pytania? E, jak z tego powstało to? Pierwiastek z trzy do kwadratu to jest pierwiastek z trzy razy pierwiastek z trzy, czyli pierwiastek z trzy razy trzy, czyli jest to pierwiastek z dziewięciu, czyli trzy. E, kolejne pytanie, jakie może być? E, jak tu pierwiastek z sześć powstał? No pierwiastek z dwa razy pierwiastek z trzy. Wrzucam to pod jeden pierwiastek, czyli dwa razy trzy jest sześć. Dobra, tutaj już nie będzie raczej pytań. I mamy teraz drugi kąt. Betę.
Bo było tutaj miary kątów ostrych. Mamy dwa kąty ostre. Czyli tak, sinus beta, cosinus beta, tangens beta, kotangens beta. I tak, tak, jedną rzecz jeszcze pragnę Tobie powiedzieć. Nie strzelaj fochami, jak to mówi McQueen w swojej bajce. Mm, to. Podlinkuję tutaj film, gdzie bardzo długo i powoli tłumaczę, jak sobie radzić i zapamiętać, co jest sinus, co jest cosinus, co jest tangens i kotangens. Z tego względu nie, nie mówię tutaj o tym tak chło ogromnie, bo ten film by długo trwał. Wolę tutaj poświęcić te trzydzieści sekund, żeby to wtrącić Tobie, że jeśli masz z tym problem, to zerknij tam jeszcze w inny film po prostu. I wracamy do naszej bety. No i tak, patrzę, gdzie jest beta, kąt prosty, czyli sinus idzie w tą stronę do tej. Czyli jest jeden przez pierwiastek z trzy. Usuwamy niewymierność od razu, czyli jeden razy pierwiastek z trzy, pierwiastek z trzy przez trzy. Cosinus beta. Pamiętamy, że cosinus uwielbia przytulasy i on przytula zawsze ten kąt, który musimy wyliczyć. I przytula tak, że zawsze w mianowniku jest przeciwprostokątna, a na górze ten drugi bok po prostu od przytulaska. Hmm. Pierwiastek z sześć przez trzy. Tangens beta. Tangens beta, czyli idziemy do tego kąta. Tup, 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 tup. Czyli to jest jeden przez pierwiastek z dwa. Usuwamy niewymierność. To jest pierwiastek z dwa przez dwa. Kotangens, no to to obracamy. Czyli jest pierwiastek z dwa przez jeden, czyli pierwiastek z dwa. Czyli mamy pierwszy trójkąt zrobiony. Teraz przejdźmy do drugiego. I tu również nie mamy naszej przeciwprostokątnej. Oznaczmy ją jako... Tu był x, to tu niech będzie y. Czyli mamy tak, dwanaście do kwadratu plus pięć do kwadratu równa się y kwadrat. I co dalej my tutaj chcemy zrobić? Bo podnosić do kwadratu, czyli tak, dwanaście do kwadratu, to mamy sto czterdzieści cztery plus dwadzieścia pięć równa się y kwadrat, sto sześćdziesiąt dziewięć równa się y kwadrat. Pierwiastkujemy.
Yy, czyli y równa się trzynaście. Tak, bo pierwiastek stu sześćdziesięciu dziewięciu jest trzynaście. No i podobnie jak przed chwilą, teraz sobie innych kolorów użyję. Tu weźmiemy sobie taki fioletowy. Alfa, no i liczymy sinus alfa, cosinus alfa, tangens alfa, kotangens alfa, równa się, równa się, równa się, równa się. I teraz trochę Ci pokażę inne podejście do e, uzupełnienia i obliczenia tego zadania. W sinusie i w kosinusie zawsze w mianowniku jest przeciwprostokątna. Która to jest przeciwprostokątna? Ta naprzeciwko kąta prostego, o tej mówię. I ona jest tutaj, czyli dlatego tu mogę od razu wpisać trzynaście. Jak pamiętasz, yy, kosinus lubi się przytulać, czyli on jest tu. Więc drugą liczbą przy kosinusie będzie dwanaście. Skoro tą liczbę już zużyłam, to w sinusie będzie piątka. Ok? A pyk, pyk, idziemy do tego kąta. Ok? Widzisz to? I teraz został nam tangens. Tangens idzie do kąta, czyli mamy pięć dwunastych, kotangens, odwrotność tangensa. Eee, no i teraz beta. Tu mieszka nasza beta. Gdzie mamy tak sinus beta, cosinus beta, tangens beta, kotangens beta, kreska, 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 kreska. I tak jak mówiłam, przy sinusie, kosinusie zawsze jest przeciwprostokątna w mianowniku. Znowu kosinus uwielbia przytulasy. Tu jest nasza beta, więc jak trzynastkę mam już wpisaną, to teraz muszę piątkę wpisać na górze w liczniku. Więc sinus beta to będzie dwanaście trzynastych, bo muszę drugą liczbę użyć, bo nie mogę napisać pięć trzynastych, jak już kosinus jest pięć trzynastych. No i teraz tangens. Tangens to idę do tego kąta, czyli dwanaście piątych, a kotangens beta to jest odwrotność, czyli pięć dwunastych. I to tyle. Yy, tak jak mówiłam wcześniej, w, między tymi dwoma trójkątami, zapraszam Ciebie bardzo na filmy, w których tłumaczę dokładnie, powolutku, nie śpiesząc się nigdzie i rozważam i pokazuję na różne sposoby, co to jest sinus, cosinus, tangens, kotangens, jak sobie z tym radzić, jak do tego podchodzić. Naprawdę tam jest bardzo dużo fajnej wiedzy, darmowej, czekającej na Ciebie. Nie musisz za to płacić. A jak chcesz zapłacić, no to zawsze są korepetycje. E, to tyle. Dzięki za uwagę. Zostaw po sobie znak, to zawsze jest dla mnie fajne. E, i, i tyle. I tutaj już na pewno widzisz, że wyskoczyły te wszystkie pomagajki. Pa!